Gołąbki biorą kąpiel dzisiaj. Zrobiłem im taką fajną kąpiel. Dzisiaj bez soli, w samej wodzie. Ale sól też dostaną. Będą miały osoloną wodę. Taką wiecie, sól do kąpieli oczywiście, nie tylko zwykłą kuchenną, tylko taką sól do kąpieli. I gołąbki się chlapią, taplają. W takiej kuwecie im zrobiłem dzisiaj kąpiel w zimnej wodzie, bo dzwoniłem do pana, który ma kanał na YouTubie. Bardzo pana pozdrawiam. I mi powiedział właśnie, że w takiej wodzie się kąpie gołąbki. I fajnie, niech się kąpią, tap, niech się kąpią, będą zawsze zdrowsze, czystsze. Wiecie, i tak co dwa, trzy razy w tygodniu będą miały tylko kąpiel. Kupię im sól i się będą chlapały. No, tak jak widzicie. Dzisiaj mają ucztę, już woda się brudna zrobiła, niedługo będzie trzeba wymienić. Ale to pokąpią się, pokąpią i potem im tę wodę wyleję. No jak widzicie, to co chciało, to się wykąpało. Teraz zamknę te drzwi, żeby im nie wiało w miarę, ale widziałem tam pan normalnie na dworze w śnieg, jak był mróz, był przymrozki, to im dawał, kąpał ich. Dzisiaj pan też mówi, że można ich normalnie kąpać. To nic się takiego nie powinno wydarzyć złego. Dokładnie, że można ich po prostu kąpać. Na górze już gołębnik powstaje, niedługo będzie już skończony. Ale jeszcze troszeczkę.